Siemano, witam serdecznie. Dzisiaj już oficjalnie mogę powiedzieć z Albanii. Oczywiście gratulacje do wszystkich, którzy się domyślili. I już o tej pory odcinki będą normalne, a więc zaczynamy dzień. A więc jestem w Tiranie, czyli stolicy Albanii. Są godziny w miarę poranne, no nie takie wczesne, ale jest godzina przed 9 rano czy 9 rano i wybieram się na stację autobusową, która jest godzinę stąd oddalona. Jak widzicie, nie mam dużego plecaka, mam tylko i wyłącznie mały. Zostawiłem go w hostelu dzięki gościnności dwójki Polakom, w sensie miałem go i tak tam zostawić u mnie w pokoju, w dormie, ale oni mają prywatny, więc zostawiłem. Dzięki, pozdrawiam. I wybieram się do miejscowości Vlore, która oddalona jest stąd 2 godziny drogi na wybrzeżu. Zatem siemano Albania, lecimy. Będę chciał zapytać, ile kosztuje taksówka na ten przystanek autobusowy. Podobno nie ma żadnego autobusu, który jechałby bezpośrednio. A to jest około 5 km. W klapkach mi się niekoniecznie chce iść. A wydaje mi się, że cena taksówki nie powinna przekroczyć, nie wiem, 5 zł. Informacja dla wszystkich, którzy mają niedosyt wczorajszego vloga z przyjazdu do Albanii. Nie bójcie się, wracam jeszcze do Tirany. Będzie normalnie filmik taki jak zawsze, czyli ciekawostki, jakieś informacje, fajne rzeczy, nie taki ukryty. Idziemy teraz jedną z jakichś bocznych uliczek w stronę przystanku autobusowego. Pójdę na główną ulicę i tam zobaczymy. Albo będą jakieś może autobusy jechały w stronę północy, albo taksówka, jeśli będzie tania. Muszę wam powiedzieć, że dostałem kilkadziesiąt wczoraj wiadomości, jak postowałem na Instagramie, gdzie jestem. Myślę, że około, no nie wiem, 50 wiadomości. Jedna lub dwie były trafione, że jest to Albania. Głównie były obstawiane kraje takie jak Maroko, Liban, Algieria, Iran. Trochę was zwodziłem z Instagramem, trochę was zwodziłem z live'em. Mówiłem wam, że jest u mnie inna godzina. Starałem się wam nie dać żadnej wskazówki. Tutaj palmy, tutaj kobiety w burkach, więc Starałem się pokazać jak najmniej na live i na Insta. Miejmy nadzieję, że wyszło. Trzeba tu trochę przez jakieś podwórka poprzechodzić, żeby dojść na główną ulicę. Ale fajnie, klimatycznie bardzo. Poza tym dzisiaj ma być 40 stopni w cieniu. Już zaczynam się pocić, jest koło godziny 9. Można powoli odczuwać. Nie wiem, gdzie to się przechodzi. Kurczę, skręciłem mi tu, gdzie trzeba. Jednak nie trzeba było tym podwórkiem iść. Muszę zawrócić. Miał być tu jakiś ten przesmyk, a jednak nie ma. Mam jakiś autobus. Is it going to bus station?
Yeah. Yeah, bro.
No jestem w autobusie już. Doczytałem, że można pojechać którymkolwiek autobusem, który jedzie w stronę miejscowości Kamez. I to jest pan kontroler, zapłaciłem 40 leków. Nawet nie wiem na dobrą sprawę, ile to jest, zaraz szybko zerknę. Jakieś chyba złoty coś. Dokładnie, złoty 40 przejazd autobusem. Przyszedł pan Kanar sprawdzić, czy mamy bilety. Ja mam. Kupiłem. Dojeżdżam już do stacji autobusowej. Tutaj widać mnóstwo autobusów, minivanów stoi, więc to raczej nie problem dojechać gdziekolwiek, tak mi się wydaje. Podobno co 30 minut odjeżdża autobus do miejscowości Vlore, więc bardzo, bardzo okej. Tak wygląda stacja autobusowa i dlaczego na początku mówiłem, że będę brał chyba taksówkę, ponieważ pani właścicielka hostelu powiedziała mi, że trzeba się przesiadać minimum 3 razy i nie ma możliwości, że tak powiem, dojechania bezpośrednio na stację. Ale poczytałem trochę w internecie, mało, mało info, ale znalazłem, żeby złapać autobus taki i taki na tej trasie. No i będziemy na stacji. Zobaczcie, tu już jest mnóstwo ludzi. Każdy nawołuje na swoją miejscowość. Szukamy miejscowości Vlore. Fajnie, takie wszystko łatwe, <laughs> kurczę, nie spodziewałem się. Tym bardziej bez internetu, bez niczego, to sobie można poradzić. Szukamy Vlore. No zobaczcie, nie było problemu ze znalezieniem. Na każdym jednym jest napisane, gdzie jedzie. Busy są mega często. Praktycznie do każdej chyba możliwej miejscowości tutaj w Albanii, więc wydaje mi się, że podróżowanie po tym kraju będzie bardzo łatwe i przyjemne. Coś mi się wydaje podobne do tego, co było w Armenii lub Azerbejdżanie lub Gruzji. Chociaż do niektórych małych w Armenii nie dojeżdżały busy. Nikogo nie ma w busie. Jedyny problem tych autobusików jest taki, że one odjeżdżają wtedy, kiedy są w miarę pełne. A póki co nikomu nie jest śpieszno tutaj do mojego busa. Jakaś zadyma tam jest na tym. Przed tylko tam się próbowali tłuc, ale to się tam rozdzielił. Zaraz... Oj, nie widać, kurczę. Muszę powiedzieć, że dziwne, bo jest miejscowość Orikum, która jest kolejną miejscowością po Vlore. I powiedzieli mi, że nie mogę tym autobusem nie jechać, gdzie wydaje mi się, że mógłby tam się zatrzymać, a póki co mój autobus cały czas jest pusty. A więc jednak można jechać w busie do Orikum, tak jak myślałem. Ale próbowali mi po prostu do drugiego autobusu zaciągnąć, więc mówili, że ten nie jedzie. Więc tu trzeba mieć jakieś ciutkie większe rozeznanie.
Nuk
Tutaj jest Vlora.
O, Vlora.
To jest Orikum. A jednak nie, znowu mnie przesadzili. Kazali mi wejść do tego busa, powiedzieli mi, że o 10:30 odjeżdża, że tamtym nie mogę. Dziwne, bo tak jak mówię, on przejeżdżał przez miejscowość Vlora. I tutaj się trochę będę musiał nakłócić chyba z nimi. Idę zobaczyć, czy będzie mordobicie. Ten gościu, co tu idzie w moją stronę, w okularach, z nałożoną tą czarne spodenki, biała koszulka. To on tu z kimś się próbował tłuc, ale nie wyszło im to. Ten tutaj. Z takim jakimś typem w żółtej koszulce, ale nie wiem z którym. Już się nie tłuką. Wiedzieliście o tym, że z Albanii można prosto do Pekinu pojechać? No i tak się kończy. Tak się kończy mordobicie. Przyjechała policja i koniec. Nawet nic nie zdążyłem nagrać. Jestem w autobusie, oprócz mnie nadal nie ma nikogo, jest tylko jedna osoba. I podszedł do mnie, patrzcie, ten gościu. Ten tutaj. I pyta się, czy może rowerem pojechać. <laughs> Nie zrozumiałem go. Myślałem, że może im ten rower chce sprzedać. I się pyta coś o ten rower, a ja mówię mu, że nie. I on myślał, że go nie wpuszczam do autobusu. I babka powiedziała mu, że jestem pasażerem, także jest tu nieźle. Ludzie ogólnie wiedzą mniej więcej, o której jeździ autobus, jest 10:26, zobaczcie, dopiero wchodzi tutaj jedna pani jest. I tam jeszcze ktoś siedzi. Są dwie osoby oprócz mnie póki co na cały bus, więc o, trzeba czekać.
Siemalizm. Witamy w vlore. Idę szukać internetu, żeby zadzwonić do brata, bo do niego tu przyjechałem. Już nie będę wam tutaj dawał tajemnic. Jakieś 2 kilometry mniej więcej. Gdzieś tam chyba mieszka. Tu mnie wysadzili, więc nic, idziemy. Jestem tu w jakimś barze na poboczu. Wziąłem internet i czekam na samochód, który po mnie przyjedzie, więc troszkę cierpliwości i jedziemy nad wodę. Jest trochę tu chaotycznie na drogach. Każdy na każdego trąbi, każdy sobie jeździ jak chce, ale jest okej. Jak to wygląda? Tu jeden z rowerem przez środek, przez rondo. Bida tutaj w tej Albanii, co?
Ja nie wiem, jakie tu są zasady.
Nie ma tu zasad żadnych.
No najlepiej jak stają w rondzie, nie?
Tak, widziałem wczoraj.
No pa, tu masz.
Tu zostaną na rondzie, nie?
Sędzia awaryjki, nie?
Wczoraj widziałem stłuczkę jedną. Dobra, jesteśmy już w restauracji. Mój brat. <laughs> Dzięki. To jest porcja za mniej więcej 17 zł. Frytki, chleb, mięso, warzywa i tu sałatka, a tu jest kanapka z mięsem
Z serem.
i serem i frytkami. Za jakieś 10 zł chyba, tak?
No, 10, 11.
No i dobra, idziemy teraz wzdłuż wybrzeża. To jest jakieś wesołe miasteczko. Dobra, wjeżdżamy na dzielnicę.
A więc pierwszy raz od moich podróży jestem w takim apartamentowcu. Zostałem zaproszony przez mojego brata. Akurat się zdarzyło przypadkiem, że są na wakacjach w Albanii. Ja stwierdziłem, że sobie też pojadę do nich. To jest 2 godziny drogi, tak jak mówiłem wcześniej. 500 leki kosztował bus, czyli to jest jakieś 17 zł. Idziemy na basen. Tu jest zejście na plażę. Tur po apartamencie. Taki zobaczcie, tu jest widoczek. Patrzcie na to. Tutaj jest widoczek z apartamentowca. Pierwszy raz sobie pozwoliłem na takie wakacje. W sensie nie pozwoliłem, ale jak mój brat był, to stwierdziłem, że przyjadę. Zobaczcie, lądowisko dla helikopterów. Poczekaj! Tutaj drugi basenik, ale to z tego drugiego hotelu już. Tu jest zejście na plażę. Tak to wygląda. Zobaczcie, takie są piękne widoczki. A później jeszcze będziemy tutaj gdzieś szli w koło i odpalali drona. A tam cały widoczek na miasto. Powiem wam, nie doszedłbym. Nawigacja mi źle pokazała, to było około 8 kilometrów z tego miejsca, gdzie wysadził mnie autobus.
Dobra, leci.
Leci?
Ty utopił się. Ty pod kafelki wpadł. A nie, jest.
O, piękny Roman.
Dobra, teraz kilka informacji. Jak dojeżdżacie tutaj do stolicy Albanii, to od razu na lotnisku macie możliwość wzięcia autobusów do różnych miejscowości. I dużo ludzi tutaj jeździ do Durres, które podobno nie jest w ogóle fajne. Jest takie mocno komunistyczne podobno. Ja tam nie jechałem, raczej się wybierać nie będę. A tutaj do Vlore bardzo spoko i 2 godziny z lotniska. Rysiek Peja,
Wielkopolski akcent w Albanii.
Albanii. Ale zobaczcie, już kilka metrów od kurortu. Syf, zobaczcie, wszystko jest narzucane śmieci. Nagrywam. Dobra? Przecież petarda by była, nie? Pa.
A co ty, Piotrek, robisz?
Nagrywam. Dobra, a więc małe podsumowanie, taki odcinek czysto wakacyjny bym powiedział. Nie miałem takich wakacji, nie pamiętam od kiedy w ogóle byłem w takim hotelu. Bywałem w hotelach z basenami i tego typu sprawami, ale brakowało mi chyba tego w tej podróży, żeby zresetować głowę, troszkę mniej było nagrywania, więcej można powiedzieć spokoju, kontaktu z rodziną. Nie widziałem się z nimi miesiąc czasu ponad, więc fajnie było ich zobaczyć. Moja bratanica Tamara cieszyła się niesamowicie, że mnie widziała, bo nie spodziewała się, że ja przyjadę do Albanii i mnie zobaczy. Myślała, że zobaczy mnie dopiero jak będę w domu, więc bardzo fajnie. I tak jak mówię, dobre jedzonko, chillaucik, podziękowania oczywiście dla mojego brata, jego żony i córki Tamary. Tamarka, pozdrawiam. I to tyle, bardzo fajnie. Ja się zaraz kładę spać. I to chyba tyle, nie ma co się więcej tu tłumaczyć. Pamiętajcie, oglądajcie reklamy, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dzięki za oglądanie, nabijamy karabiny, a jutro będzie gruby ogień. Obiecuję. Do zobaczenia.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now.